Dzień dobry wszystkim. Pastor zabronił podczas postu ludziom grania. Nie dotyczy to Ani, która gra na muzycznych instrumentach i wykłada w tygodniu. Ania, pracuj. Wszystko jest okej. Dzięki, Patryk, właśnie za komentarz odnośnie mojego eleganckiego stroju, aczkolwiek moja siostra przyszła i tak, a, jesteś jak nauczycielka ubrana. Więc myślę, że ten tydzień już był prawie normalny względem powrotu już do pracy, do normalności, już po świętach. Mam nadzieję, że jeszcze jesteście wypoczęci trochę, odświeżeni. Jeśli nie, to podejdźcie tutaj po nabożeństwie, to o was się pomodlimy gorąco. Bo trochę chodzi o tym w nowym roku, żeby być takim odświeżonym, nie? Żeby może się zastanowić nad tym, co było, co jest teraz i może co najważniejsze, jakby chciało, żeby się było. I myślę, tak jak pastor wspominał, że tutaj niewiele osób wierzy w postanowienia noworoczne i mam nadzieję, że jeszcze mniej osób wierzy w takie deski wizualizacji życzeń, takich jak fajnie by było w tym roku polecieć na Malediwy i jeszcze fajnie by było w tym samym czasie pracować 5 godzin w tygodniu, co nie? Fajnie by było, nie wierzę w takie coś, mam nadzieję, że wy też, ale myślę, że po tym takim maratonie grudniowym warto wykorzystać ten czas. Bo pędzimy, pędzimy, żeby coś skończyć i póki ten rok jeszcze się rozkręca, to jest taki czas, kiedy można się zatrzymać. Żeby można usiąść z Duchem Świętym i powiedzieć Mu, że Duchu Święty, jest tak, jak jest, chciałabym lub chciałabym, żeby było inaczej, może pokaż mi, co warto zmienić, ja chciałabym lub chciałabym Ci podziękować za te rzeczy, które się wydarzyły, ale też warto oczekiwać nowych rzeczy, bo wiecie, Kościele, Duch Święty tworzy w nas nową rzecz. Kiedy my je chcemy, kiedy my Go o to prosimy. I myślę, że jeśli my będziemy chcieli w tym roku być prowadzeni przez Niego, to wtedy nagle możemy zauważyć, że już nie jesteśmy tacy sami, bo Bóg nas zmienia, bo On jedyny ma moc, żeby nas zmieniać. Nieważne, czy to jest jakiś szczególny dzień, szczególna noc z 31 na 1, to nie ma znaczenia. Ma znaczenie, że Bóg ma moc zmieniać nas wtedy, kiedy my tego chcemy. Ma moc zmieniać nasze okoliczności, ma moc po prostu się poruszać w naszym życiu i to jest piękne. Amen. Od tej niedzieli my zaczynamy nową serię w KDM. Tytuł, który brzmi jako Zakorzenieni. Co myślicie? Ja uważam, że to jest bardzo fajny pomysł na nowy rok.
Ponieważ korzenie dla rośliny są czymś bardzo ważnym. I dzięki korzeniom roślina jest stabilna, roślina ma się czym karmić, a kiedy korzenie są bardzo małe lub są takie nie wpięte tam mocno, tam gdzie powinno być, no to wtedy roślina jest bardzo uwrażliwiona na wszystko, co jest naokoło niej. Na słońce, na posuchę, na silny wiatr, na ulewę. Ale wierzę w to, Kościele, że jakbyśmy potraktowali ten rok i początek tego roku jako moment, kiedy my możemy się zastanowić nie nad tym, co jest na górze, ale tylko nad tym, co jest głęboko w nas. To wierzę w to, że to może przynieść faktyczną zmianę. Nie jakieś postanowienie noworoczne, nie jakieś rzeczy typu, nie wiem, chciałabym wyglądać inaczej lub chciałabym zmienić to lub, nie wiem, coś mi się nie podobało, więc na pewno warto coś przemyśleć. To jest super, ale od czego się zaczyna ta zmiana? Ona zaczyna się od nas, z tego, co jest wewnątrz. I uważam, że fajnie będzie, jeśli my o to się zatroszczymy, bo wtedy nadejdą zmiany, które naprawdę mogą nas zaskoczyć. I pierwszy z tematów, który poruszymy w trakcie trwania tej serii, to temat Biblii. I ten temat wydaje się być oczywistą oczywistością dla każdego chrześcijanina, taką mam nadzieję, że tak go traktujemy, ale w praktyce się okazuje, że nie wszystko jest takie łatwe, jakby się chciało. I jakbyśmy sobie zadali może dość takie trudne, nieprzyjemne pytanie typu, czy ja czytam Biblię codziennie? Czy ja poświęcam wystarczająco czasu na to? Czy ja traktuję to moje czytanie jako coś, co zmienia moje życie? Czy robię to z poczucia obowiązku? Jakie by to były odpowiedzi? Ja na przykład myślę, że nie jestem w stanie stwierdzić, że ta sfera mojego życia nie wymaga zmian. I myślę, że wiele osób na tej sali myśli w podobny sposób. Więc z tego pochodzi kolejne pytanie. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest, że nam się nie chce czytać Biblii? Dlaczego tak jest, że jesteśmy znudzeni? Ja pamiętam, kiedyś chodziłam na grupę domową w kościele w Ukrainie i u nas był taki temat, że kiedy ty zaczynasz czytać Biblię, to się pojawia duch ziewania. Że taki chwilkę posiedzisz, czytasz, czytasz i później nagle i odpływasz. Czemu tak jest? I drugie pytanie to, dlaczego w ogóle to jest ważne? I żeby sobie odpowiedzieć na te pytanie, to zwrócimy się do Biblii.
I otwórzmy i przeczytajmy razem z drugiego listu do Koryntian, 3 rozdziału, wersety 4-6. Z taką zatem ufnością stoimy dzięki Chrystusowi przed Bogiem. Nie, że my sami siebie jesteśmy zdolni coś przedsięwziąć. Inaczej nasza zdolność pochodzi od Boga. To On przygotował, byśmy byli sługami nowego przymierza. Nie litery, lecz ducha. Gdyż litera zabija, duch natomiast ożywia. Kościele, myślę, że w tym ostatnim wersecie jest klucz do zrozumienia tego, dlaczego. Gdyż litera zabija, duch natomiast ożywia. Jeśli my podchodzimy do czytania słowa po prostu jako do codziennego obowiązku, to wcześniej lub później nasz entuzjazm zejdzie do poziomu zero. Bo jeśli to wprost, jeśli to, co czytam, ono wprost nie dotyczy mojej relacji z Bogiem na co dzień, jeśli to nie dotyczy mojego życia i nie wpływa w żaden sposób na moje życie, to zawsze priorytet tego czegoś, on będzie niższy. Bo w moim życiu ja się troszczę o to, co w nim się dzieje. Troszczę się o to, żeby wstać, żeby pójść do pracy, żeby coś zrobić. Więc jeśli to jest tylko jakaś z takich czynności, które nie przekłada się na moją codzienność, to ona nie będzie dla mnie ważna. I jeśli Biblia nie jest źródłem tego, w którym ja szukam odpowiedzi na moje bieżące pytanie, jeśli ja nie proszę Ducha Świętego o to, żeby mi pokazywał rzeczy, żeby mi pokazywał wersety, rozdziały, historie, które mają wpływ i znaczenie dla mnie teraz, jeśli ja nie podchodzę do czytania w taki sposób, że okej, ja to przeczytam, ale ja to też wezmę w swoje życie i zacznę w moim życiu zmieniać moje zachowania, zmieniać moje relacje z ludźmi, zmieniać mój charakter, to wtedy całe to czytanie sprowadza się do takiej po prostu czynności religijnej, może w jakimś stopniu akademickiej, żeby coś wiedzieć, żeby wiedzieć, jak mnie zapytają, nie daj Boże, na grupie domowej lub spotkaniu młodzieżowym, co ty czytałeś? To ty mówisz, wtedy ja czytałem Jana 3,16. I wiecie, Biblia, ona jest bardzo ważna, ale my się potrafimy z nią zniechęcić. Bo jeśli w sumie w kółko czytamy to samo, już to słyszeliśmy i w żaden sposób to się nie odwzorowuje na naszym życiu, to tak naprawdę my nie będziemy ciekawi tego, co czytamy. I w Kościele Bóg nam zostawił swoje słowo nie dlatego, żebyśmy uczynili to religią. Bóg zostawił nam swoje słowo dlatego, żebyśmy mogli Go poznać I też dlatego, żebyśmy mieli czym walczyć. Ja nie wiem, czy my sobie wszyscy zdajemy sprawę z tego, że jako chrześcijanie my nie żyjemy w czasach pokoju. Ja wiem, że na tej sali mogą być osoby, które zostały dotknięte wojną w sposób bardzo fizyczny, ale my wszyscy jako chrześcijanie zostaliśmy dotknięci wojną duchową. Chcemy my tego czy nie? Wiemy o tym czy nie, ale jesteśmy. I w liście do Efezjan w 6 rozdziale, który już był wspominany, myślałam, że pastor może zdecyduje się polecić i powie moje kazanie. W 6 rozdziale od 10 do 13 wersetu czytamy tak. W końcu umacniajcie się w Panu oraz w Jego potężnej sile. Włóżcie na siebie pełną zbroję Bożą, byście umieli sobie radzić z postępami diabła. Nasza walka bowiem nie toczy się przeciwko krwi i ciału. Walczymy ze zwierzchnościami, z władzami, zarządcami ogarniającej świat ciemności, z niegodziwymi zakusami duchowych sił na wysokościach nieba. Właśnie dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą. Musicie wiedzieć, jak stawiać opór w krytycznej chwili i jak wyjść z potyczek zwycięsko. Tematem tego tekstu, to co mi się podoba, że to nie jest pytanie, czy my walczymy, czy nie. Zakłada się, że my jako chrześcijanie walczymy. Tutaj tylko się doprecyzowuje, przeciwko czemu my walczymy. I w tych wersetach mówi się o tym, że bitwa się toczy i o tym, że my powinniśmy być do niej przygotowani. I w kolejnych wersetach my czytamy o zbroi Bożej i Biblia jest wspominana jako miecz. I miecz jest narzędziem atakującym, jest narzędziem obraniającym, obronnym w pewnym sensie, ale wiecie, czym nie jest? Elementem dekoracyjnym, który fajnie sobie powiesić na ścianę i powiedzieć, ale ja mam fajny miecz. I wszystkim pokazywać, jakie to jest. Nie o to chodzi. W sensie my możemy tak zrobić, ale to nie jest jego przeznaczenie. Przeznaczenie Biblii w naszym życiu to nie jest bycie ładną księgą, ładnej okładce na półce, żeby wszyscy wiedzieli, że my to mamy. To jest to, co pozwala nam żyć i żyć w pełni i co ważne, żeby zwyciężać. Bo to jest ważne. Amen. W zeszłym roku my z Danielem kupiliśmy planszówkę w domu, która się nazywa Everdell. I Daniel to chciał kupić ze względu na to, że lubi grać, a ja ze względu na to, że jest ładna gra po prostu. Bo ja tak ogólnie to nie lubię grać w gry i rzadko mam ochotę, może dlatego, że wystarczająco mam dramę i podejmowanie decyzji na co dzień, żeby jeszcze sobie dokładać.
Ale dzięki Panu Bogu jest w moim życiu moja siostra, która uwielbia tą grę. Ona ją polubiła i teraz mój mąż, on nawet nie ma szansy, żeby się stęsknić za tą grą, bo jak tylko mamy gdzieś tam wolny wieczór, to Lisa, halo, co dzisiaj robicie? Może się spotkamy. I to może się spotkamy, to oznacza, że na pewno przyjdzie i na pewno będziemy grać. Mi się osobiście zdarzyło grać tylko może z 2-3 razy. Ja byłam mocna i wytrwała i się nie poddałam, bo powiem, że zdecydowanie ciekawiej jest oglądać niż grać, bo jak już musisz grać, to właśnie musisz już się spiąć i się wziąć i próbować coś wygrać. I co jest ciekawe w tej grze, że jakby mi się wydaje, że ogólnie to jest kwestia bardziej takich już zaawansowanych gier, że ona jest strategiczna, więc ty musisz po prostu już się zaangażować w jakimś stopniu, żeby coś uzyskać, żeby wiedzieć, jak działają zasady, jak działają karty. I dla osoby, która tak jak ja, pierwszy, drugi raz, no to nie jest łatwe zadanie. Może dlatego się zniechęciłam na początku. Ale pamiętam, że parę razy grałam i później się zaczęłam zastanawiać, czy naprawdę dobrze grałam. Bo na przykład jest taka karta, która się nazywa kartą historyka. Pierwsza rzecz, którą jak wzięłam ją z pudełka, to mój mąż powiedział, pamiętaj, żeby zwrócić. To krótko o poziomie zaufania ślub, polecam, prawie 2 lata. I jak już miałam w ręce tą kartę i trzymam ją przed wami, to ważne jest, żeby tą kartę mieć u siebie w mieście. Bo jak już ją umieścisz u siebie w mieście, to ona mówi, dobierz jedną kartę za każdym razem, jak dokonujesz tam jakąś pewną czynność. I wiecie co? Jest więcej w tej grze takich kart, ale grając, tyle rzeczy się dzieje wokół. Patrzysz, żeby przypadkiem Lisa nie wygrywała już. Patrzysz, kto tam idzie po jakie wydarzenie. Patrzysz, że jakie nowe karty się pojawiają, czy twoje miasto już jest wystarczająco duże, czy jeszcze jest wystarczająco małe. Więc przez wszystkie te rzeczy musi się przebić karta historyka, która leży w moim mieście, która mówi, że ja już coś mam, jeśli ją mam. I to jest ciekawe, jeśli przeniesiemy to na Biblię, to się okazuje, że ja mogę oddawać swoją uwagę na różne rzeczy, które się dzieją w moim życiu. Na bieżące rzeczy, na pracę, na rzeczy, które potrzebują, żebym o nie się zatroszczyła natychmiast, ale w międzyczasie ja nie mam w rzeczywistości karty historyka, mam Biblię Która mówi, że tutaj ty masz zasoby, które są ci potrzebne na co dzień. I wiecie, słabo było to, że mając kartę historyka, ja zapominałam z niej korzystać. Bo zamiast tego, żeby z niej korzystać i pamiętać o tym, żeby wziąć te zasoby, to robiłam inne rzeczy i w końcu mój wynik był gorszy od tego, który mógłby być, jakbym o nim pamiętała. I o to chodzi też w naszym codziennym czytaniu Biblii, żebyśmy pamiętali o tym, żebyśmy zwracali uwagę na to, że ona jest dla nas na co dzień, że ona jest dla nas do tego, żebyśmy my o niej pamiętali, że ona jest dlatego, żebyśmy ją zauważali wtedy, kiedy to nie jest wygodny moment. To nie jest wygodny moment porzucić wszystko i wziąć Biblię i czytać, ale to jest najlepsze, co możemy zrobić, kiedy mówimy: Duchu Święty, ja chcę teraz, żebyś mi powiedział, żebyś przemówił w moją sytuację, żebyś przemówił moje życie przez to, co jest napisane tutaj w Twoim słowie. I wiecie, jakbyśmy robili to w taki sposób, jakbyśmy zawsze pilnowali tego, co jest najważniejsze dzisiaj i teraz, to wierzę, że nas byłoby bardzo, bardzo trudno zaskoczyć. W sensie wiadomo, że wydarzają się różne okropne rzeczy w życiu każdego. Nieważne, jesteś chrześcijaninem czy nie jesteś chrześcijaninem. Żyjemy w połamanym świecie, ale myślę, że lepiej jest pilnować czegoś na co dzień i kiedy coś przyjdzie, powiedzieć: okej, ale ja wiem, co ja mam z tym zrobić, bo Bóg mi dał tą odpowiedź jeszcze wcześniej, zanim powstało to pytanie, niż po prostu kiedy przyjdzie wyzwanie, to dopiero wtedy ja sięgam, dopiero wtedy ja szukam. Wtedy to jest pozycja, w której będzie nam trudniej. I wierzę w to, że Bóg nas powołał do tej pozycji, która jest zwycięską pozycją. I na stronach Biblii my też widzimy temu przykład. Czy pamiętacie, jak Jezus był kuszony w trakcie jego postu? Jezus poszedł, jest to historia opisana w Ewangeliach, i pościł przez 40 dni, 40 nocy na zachętę, jakbyście chcieli wzorować się w trakcie postu. Polecam. Aczkolwiek bądźcie ostrożni, tak powiem. I na każdą próbę diabła, co jest ciekawe, że Jezus odpowiadał, tak jest napisane. Czy zauważyliście to? Że odpowiadał nie swoimi słowami, tylko Słowem Bożym. A w końcu, jak diabeł go na trzeci raz wkurzył, to odpowiedział swoimi słowami: odejdź, szatanie. I to od razu, tak. To jest pierwsza reakcja na przykład, którą ja mam, kiedy mnie coś wkurza. Ale od razu dodaję też, Gdyż jest napisane. Dlaczego Jezus to zrobił w taki sposób? Bo myślę, że łatwiej jest, w sensie mi jest łatwiej, jak się modlę, no to zazwyczaj modlę się swoimi słowami. I po prostu mówię, że nie wiem, szczególnie jeśli się toczy jakaś walka w moim życiu, jakaś trudna sytuacja, to mówię, żeby no odejdź szatanie. Ale myślę, że zrobił to nie bez powodu i myślę, że to jest fajne narzędzie, z którego my możemy skorzystać, ponieważ jedno jest, kiedy my mówimy swoje słowo i zupełnie co innego jest, kiedy my mówimy Słowo Boże. Bo Bóg ma autorytet, któremu nie dorówna nic na tej ziemi. I Bóg ma tron, który się nie równa z nikim innym i to w Jego słowie jest moc zmartwychwstania. To w Jego słowie jest autorytet, który On mi owszem daje i ja mogę swoimi słowami się modlić, ale to zawsze jest fajne dla mnie wiedzieć, że ja nie stoję w tym sama, że Bóg stoi w tym ze mną, że to słowo, które On ma, ono się staje w pewnym momencie moim fundamentem, na którym ja mogę stać i na którym ja mogę się oprzeć i wtedy to mi pomaga w tej codziennej walce. I na stronach Biblii, to nie są te słowa, których Jan się spodziewa już drugie nabożeństwo. Powiedziałam mu kodowe słowa, na które musi wyjść, ale nigdy ich nie powiedziałam. I na stronach Biblii my widzimy, jak duże znaczenie Bóg nadaje swojemu słowu. My widzimy, jak w przeróżnych historiach On podkreśla Jego ważność i Jego wartościowość, Jego cenność. I ja myślę, że nawet jak czytam sobie, to jest jeden z moich ulubionych wersetów, to jest początek Ewangelii Jana. Kiedy my czytamy o tym, że Bóg jest Słowem i od Niego jest to Słowo i Bóg był Słowem i ono należy do Niego. Kiedy jest takie mocne połączenie jest między tym, co Bóg mówi i między tym, kim On jest. Że to jest jedno. I Jego Słowo, ono zawsze nam będzie wskazywać na to, kim On jest. Jego Słowo będzie nam zawsze wskazywać na Niego. I dlatego to jest ważne, żebyśmy chcieli to czytać, żebyśmy chcieli to czytać i żebyśmy czytali, żebyśmy chcieli, bo to jest coś, co po prostu pokazuje nam Jego twarz. Ja mam nadzieję, Kościele, że my chcemy Go szukać. Że codziennie, kiedy my wstajemy rano, kiedy my idziemy do pracy, kiedy my wracamy do domu, gotujemy obiad, zajmujemy się dziećmi, cokolwiek się dzieje w naszym życiu, że my pamiętamy o tym cały czas, że my chcemy Go szukać. Że my chcemy oglądać Jego twarz. O tym, że On jest najważniejszy.
O tym, że Jego miłość przewyższa wszystkie nasze niedoskonałości. Nawet kiedy nam się nie chce, On i tak nas kocha. Kościele, nie rezygnujmy z tego, żeby mieć relację z Jego Słowem osobiście. Ja pamiętam, że był moment w moim życiu, kiedy ja słuchałam bardzo dużo kazań. Ja potrafiłam słuchać 7-8 kazań dziennie. I mi się wydawało, do tej pory tak myślę, że to wtedy było mi potrzebne. Ale żadne kazanie nie zamieni ci tego, co jest dla ciebie tutaj. Czyjeś objawienie jest super. Ja wierzę w to, że my się spotykamy tutaj w niedzielę i za każdym razem, kiedy my tu jesteśmy, my dostajemy kawałek czyjegoś objawienia, czyjegoś życia, czyjejś walki. Ale to słowo mówi nam, że my powinniśmy szukać Jego. I kiedy my będziemy szukać Jego osobiście, wtedy my nie będziemy żyć czyimś objawieniem, wtedy my będziemy żyć swoim własnym. I o to chodzi. W całym tym słowie są różne historie, różne, różne wartości opisane, różne pieśni, zasady. To wszystko wskazuje na to, żeby walczyć o to twoje objawienie żywego Boga. O to, żeby mieć to na co dzień. Tak jak jest napisane, że to słowo jest chlebem codziennym. To nie jest chleb na raz w tygodniu, kiedy ja mogę przyjść, posłuchać kogoś, wyjść i tak do kolejnej niedzieli. To jest coś, czego my potrzebujemy codziennie. Ja pamiętam właśnie w tym okresie, kiedy słuchałam po 7-8 kazań dziennie, kiedyś usłyszałam, że ktoś takie bardzo ciekawe pytanie zadał temu pastorowi, którego słuchałam. I pytanie jakby miało takie wybrzmienie, że co jeśli w twojej relacji z żoną lub z mężem jest już tak ciężko, że się chce zrezygnować? I on powiedział, co, jesteście nienormalni? I to jest logiczne, nie? No, kto takie pytanie zadaje pastorowi? Przecież ludzie nie mają wyzwań w życiu, szczególnie w życiu małżeńskim, no. Ale on to powiedział nie dlatego, że pytanie było trudne. On powiedział, wy jesteście nienormalni. Mówię, ja moją żonę znam już kilkanaście lat. Ja wiem po jej oddychaniu, kiedy ona jest zła. Ja się nauczyłem z nią rzeczy, których ona nie je, co ona lubi, jak ja powinien się zachowywać, jak ja powinien ją traktować. Bóg mnie uczył w tym czasie, jak powinien traktować swoją żonę.
Mówi, że my z nią przeszliśmy przez bardzo trudne okresy, kiedy my nie mieliśmy pieniędzy, kiedy było ciężko, oni się przeprowadzali do innego kraju. I on mówi, czy wy myślicie, że jakikolwiek człowiek w zdrowym rozsądku chciałby to przejść jeszcze raz? Z kimś innym? Jeszcze raz? On mówi, moja relacja z moją żoną to jest inwestycja kilkunastoletnia. I co jakbyśmy traktowali naszą relację z Bogiem? Wiadomo, że są uczucia, że są emocje, że jest miłość, ale czasami jest dyscyplina. I czasami to jest decyzyjność. I co jakbyśmy to traktowali, to czytanie nasze codzienne jako inwestycję? Że okej, może ja dzisiaj jeszcze nie wiem, jak to robić. Może ja przez tyle lat byłam lub byłem w kościele i robiłem i robiłam to. I teraz jestem zniechęcony lub zniechęcona. Boże, naucz mnie, żeby to zrobić, bo ja chcę inwestować w najważniejszą relację, którą mam. To jest relacja z Tobą. I może dzisiaj to będzie 5 minut, a jutro to będzie 15 minut. A za 2 dni, za 3 dni ja powiem, Duchu Święty, pokaż mi to, co przeczytałem lub przeczytałam, jak ja to mogę użyć w moim codziennym życiu. Pokaż mi, bo ja chcę walczyć o moją relację z Tobą, bo to jest najważniejsze, co my możemy mieć. Kościele, na koniec przeczytam tylko z Księgi Jozuego, z pierwszego rozdziału, to będzie 8 werset, by zostawić z nami te słowa ku zachęcie, żebyśmy chcieli, żebyśmy myśleli o tym, kiedy nam się nie chce, kiedy jesteśmy zmęczeni, żeby pamiętać, niech ten zwój prawa nie oddala się od twoich ust, ale rozważaj go dniem i nocą, by z tym postępować zgodnie z tym wszystkim, co zostało w nim napisane, bo wtedy poszczęci się twojej drodze i wtedy będzie ci się dobrze wiodło. I dalej w 9 wersecie czytamy. I Pan Bóg będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz, dokądkolwiek pójdziesz. Amen.